Witam serdecznie. Zostało mi zlecone wykonanie takiego trochę nietypowego zadania, bo jeszcze ja się z tym nie spotkałem. Oczywiście piszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy to zda egzamin, czy to będzie trwałe. I o co chodzi? Mamy podwieszoną szafeczkę w łazience, a pomysł jest taki, aby tutaj na wierzch przykleić blat, znaczy blat, płytkę gresową, taką samą jak mamy tutaj w łazience na ścianach. I później na to, na tą płytkę po wyschnięciu będzie przyklejona umywalka. Co wy na to? Dobry pomysł. O gustach oczywiście się nie, nie mówi, ale, ale czy to zda egzamin, sam jestem ciekawy, czy to nie pęknie z czasem. E, e, płytka oczywiście będzie na rantach, zaraz pokażę, mm, obrobiona tymi elkami do, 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 do glazury. Już mam tu wszystko przycięte pod kątami. Wszystko oczywiście będę wklejał na e, Soudala T-Rexa. Może być mamut, może być jakiś inny mocny klej. Tu już mam płyteczkę. Płyteczka jest docięta e, na wymiar szafki, e, równo z frontem. Zaraz ją przyłożę i pokażę. No i oczywiście wycięta jest e, dziura, e, przez którą będzie można zamontować syfon. Zaraz przymierzymy. Płytka jest przymierzona, leży sobie na razie, e, aby wszystko tutaj sobie dopasować. Bokami jest tutaj na równo e, z bokiem szafki. E, po przyklejeniu listeweczki będzie ten milimetr tutaj delikatnie wystawał, tak samo i z drugiej strony. Tutaj, e, no jak widać, te płytki <laughs> gresowe sto dwadzieścia na sześćdziesiąt, no to są banany po prostu, ale to nic, bo tutaj i tak będziemy musieli to wysylikonować. Z tej strony od frontu płytka jest w tej chwili równo z frontem. No i tutaj jak przyjdzie listewka, to będzie też tamten milimetr delikatnie przestawać. Zaraz włożymy, bo już mam podocinane listewki. Zobaczymy, jak to się będzie prezentowało. Tak nie wygląda, można powiedzieć, głupio. Tylko nie wiem, czy to, bo one są właśnie banany, o, i lekko mi się tutaj uginają, ale myślę, że damy tutaj sporo kleju i to się jakoś ładnie będzie trzymać tego wszystkiego. Ranty, te ranty, listewki na rantach są czarne, dlatego że tutaj e, część wykończeń będzie czarna, takie jak jakieś uchwyty e, na ręczniki. Tu mamy lampkę ledową, czarna.
Proszę bardzo, zaświecimy. E, na górze lampę też mamy w czerni. Uchwyt do papieru toaletowego też będzie czarny. No, jestem ciekaw tego efektu. Dobra, zaraz przyłożę, tak przymierzę tutaj te listewki. Położymy umywalkę i zobaczymy, jak to się prezentuje. No, jeszcze tego takiego nie widziałem. Zobaczymy. Listeweczka włożona, na razie przymierzona. Te boczne tu się opierają o, o, o te boki szafki. Tu z przodu, yy, dlatego że jest front, no to ta sobie na razie wisi, tak, ale po przyklejeniu wszystko się będzie trzymało. E, oczywiście tutaj cięte wszystko pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Widać lekkie amelinium. Mówią, że się tego nie pomaluje, ale o, jak widać to lata mi tutaj, no dobra, po przyklejeniu będzie się trzymało. Przemalujemy jakimś lakierem i nie będzie to widoczne. Tak to wygląda w tej chwili. Wszystko trzeba tutaj ładnie doszlifować, dopasować. No ciekawe, ciekawe pomysł. Dobra, zaraz położymy umywalkę. Tak to się prezentuje z położoną umywalką. Nie wiem, czy ona będzie w tej pozycji, ale coś takiego mniej więcej. Nie wygląda źle, nie wygląda źle. Tylko w praktyce jak to będzie, zobaczymy. No dobra, zostaje mi teraz tylko do płytki pierw przykleić te listeweczki, odtłuścić wszystko oczywiście, następnie przykleić listeweczki, a później odtłuścić tutaj ten blat tego, tej szafeczki. Ładujemy T-Rexa i przyklejamy. Listeweczki już mamy na mamuta, na mamuta, na T-Rexa, ale to obojętnie, bo to podobne kleje. Mamy już tutaj wstępnie przyklejoną, muszę się śpieszyć. Idę nakładać na blat. Ranciki są tutaj polakierowane, także nie widać tego prześwitu aluminium. Odtłuszczona powierzchnia na płytce, jak i, jak i na blacie. Nakładam klej, przyklejam. Klej nałożony. Tutaj dookoła pasami dałem jeszcze kilka grubszych tutaj tak jakby kropek, <laughs> no bo jest tutaj, ta, ta płytka jest w bananie, no, żeby to lepiej wszystko podparło. Dobra, teraz tylko to przenieść. Płytka przyklejona, położyłem umywalkę, żeby to się tam lepiej e, docisnęło, odkształtowało.
Super to wyszło. Widać ranciki. No, wygląda fajnie. Później jak trochę przeschnie, to tu z tyłu sobie wykonam jeszcze silikon, fugę oczywiście o tej samej barwie co fuga na płytkach, żeby już później tam nie wkładać paluchów, bo tu jest bardzo ciężki dostęp. Muszę to zrobić przed przyklejeniem umywalki. Co wy na to? Piszcie w komentarzach, a może już tak robiliście. Super. Trzymajcie się, do następnego.